Witam. Dzisiaj zajmę się również takim gorącym tematem. Wiele pytań mam na ten temat. Mianowicie, co to jest takiego dług nulifikacyjny, bo takiego terminu używam. A tytuł programu jest dług karmiczny, bo to na dobrą sprawę jest podobne znaczenie ma. I ten temat jest intrygujący i właśnie wiele pytań o to miałam. Na czym to polega? Spróbuję to wyjaśnić. Karma i dług karmiczny to jest właśnie stare określenie ezoteryczne. Ponieważ ja jestem przedstawicielką hiperfizyki, użyję tutaj terminu z hiperfizyki, czyli długu nulifikacyjnego. W samej hiperfizyce jest ten temat wyjaśniony o wiele dokładniej i konkretniej niż mgliste ezoteryczne określenia karma. Spotkałem się z tym, że ludzie nie chcą się pogodzić z faktem, że trzeba w różnej formie, ale za wszystko płacić. Myślą, że można dostać coś za darmo albo brać ile się da, nie płacąc za nic. Od razu uprzedzę zastrzeżenie dotyczące pieniędzy, czyli płacenia pieniędzmi. Panuje nawet w niektórych środowiskach coś w rodzaju wstrętu do pieniędzy, a tym samym do płacenia. Efektem tego jest żądanie dawania dóbr bez płacenia za nie. To nie ma znaczenia, w jaki sposób płacimy. Jeśli, tak jak w naszym systemie, pieniądze służą do wymiany, to jak najbardziej mogą być sposobem na regulowanie długu. Jest to sposób całkiem dobry, o wiele prostszy i łatwiejszy niż inne typy wymian, jak na przykład coś za coś. Za pomocą pieniędzy może to się odbywać bardzo sprawnie, wygodnie i precyzyjnie. Na przykład jak zapłacilibyśmy za samochód, jeśli pracujemy w fabryce materiałów budowlanych i dostajemy jako wynagrodzenie te materiały. Chodzilibyśmy z workami cementu? Niekoniecznie, nawet nasz cement będzie interesował właściciela samochodu. Lepiej jednak chodzić z portfelem. Także pieniądze są bardzo wygodnym zamiennikiem i symbolem wymiany. Zastrzeżenia natomiast można tylko mieć do ich dystrybucji w obecnym systemie.
Dlaczego trzeba za wszystko płacić? Co byłoby, gdyby jedni pracowali, a drudzy tylko korzystali z ich pracy? Proszę pomyśleć. Gdyby to było możliwe, czy taka sytuacja byłaby sprawiedliwa? To jest przecież nic innego jak niewolnictwo. Nikt nie przyzna się do tego, że popiera niewolnictwo, ale pretensje, że nie dodaje się za darmo, są. Przyznaję, że teraz mówię trochę z własnego doświadczenia, bo zaledwie kilka miesięcy temu wylała się na mnie potężna i niezwykle zjadliwa fala hejtu z pretensjami, że z jakiej racji ja chcę pieniądze za hiperfizykę, bo dostałam darmo, to muszę darmo dać. To dosłowny cytat. Teraz z pozycji hiperfizyki wyjaśnię, dlaczego dawanie bez zapłaty jest niemożliwe. Odnosząc do mojego przykładu, pomijam w tej chwili fakty, w jaki sposób wiedza została zdobyta i przystosowana do publicznego odbioru. Cały czas jest to wkładana ogromna praca. No ale teraz zajmiemy się efektami. Fizyka przestrzeni nie pozwala na bezkarne korzystanie z cudzej pracy. Jaki jest tu mechanizm? Każda akcja w przestrzeni pociąga za sobą konsekwencje i jest przyczyną następnych akcji. Wypływa również z akcji poprzednich. Jest to jeden ciąg reakcyjny i żaden element tego ciągu nie jest bez konsekwencji. I to trzeba sobie uświadomić. W dodatku wszystkie akcje powtarzają się cyklicznie, bo to wynika z zasad fraktalnych w przestrzeni. O zasadach fraktalnych mówię w hiperfizyce, link jest poniżej. Więc wszystko ze wszystkim jest powiązane. Każda akcja w przestrzeni to gra potencjałów. Ten, kto bierze, to tak jakby przeciągał w swoją stronę potencjał, pozbawiając tego potencjału kogoś innego. Ja wyglądam tak jak na tej grafice. Jestem sama, a do ciągnięcia ze mnie jest wielu chętnych. Potencjał płynie w stronę biorcy. Jak długo może płynąć bez zrównoważenia? Biorca się udławi, a dawca zostanie wyssany. Jest powiedzenie, Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy. Czy sytuacja, że jeden wyssa od drugiego jego siły i potencjał jest ok? Czy byłoby w porządku, gdyby istota korzystała z dorobku innej istoty, unicestwiając ją? Bo do tego dochodzi przy ciągłym odsysaniu. A przecież nikt za nikogo nie może zrobić ewolucji, ani nikt nie ma prawa nikogo pozbawiać możliwości ewolucji. Pozbawianie kogoś sił i potencjału to jest równoznaczne z pozbawianiem szans na ewolucję.
Jest prowadzony mechanizm do przestrzeni regulujący takie sytuacje. Przestrzeń nie pozwoli na to, ażeby do takich napięć doszło i do takiej niesprawiedliwości. Przestrzeń działa na przeciążeniach i tego nie wytrzyma. Zaburzy się równowaga, a nawet może dojść do zapadnięcia w skrajnych przypadkach, zapadnięcia przestrzeni. W każdym razie przestrzeń będzie starała się zbalansować tę nierównowagę. Nastąpi ciągnięcie w drugą stronę w kierunku oddania długu dotychczasowemu dawcy. Musi to nastąpić wcześniej czy później. Pamiętajmy, że proces dotyczy strefy nulifikacji, czyli strefy nieśmiertelnej duszy, a tam nie ma czasu. Więc ten dług będzie funkcjonował czasami poza życiem człowieka, który ten dług zaciągnął, czyli poza wcielenie. Jeżeli biorca nie odda dawcy długu w jednym wcieleniu, to ten dług przechodzi na jego następne wcielenie. To jest często przyczyna tego, że niektórzy ludzie pozostają w dziwnych relacjach między sobą, takich, których nie można zerwać ani wytłumaczyć ich sensu. Okazuje się, że możliwe, że spłacają długi z poprzednich inkarnacji. Co dzieje się w takiej relacji? Poprzedni dawca teraz będzie biorcą od tego, który go kiedyś wykorzystał. Często były biorca koniecznie chce być tym razem dawcą, bo tego wymaga przestrzeń. Gdyby uporczywy biorca nie oddawał długów, to jego pole zapadnie się. Tak, że oddawanie długów jest koniecznością, jeśli się chce przetrwać. Tu może wyniknąć następna komplikacja. Może być tak, że wierzyciel wcale nie chce mieć do czynienia z dawnym dłużnikiem, ale dług ciągnie, a ta jego niechęć i przymus utrzymywania relacji z dłużnikiem wywołuje następne skutki i następne długi. I tak się sytuacja w przestrzeni gmatwa. Człowiek świadomy, chcący z tego galimatiasu się wreszcie wyplątać, stara się nie doprowadzać do tych napięć i stara się nie dopuszczać do powstania długów. Długów w żadną stronę. Nie chce ani być dłużnikiem, ani wierzycielem. Napięcia na przestrzeni powodują coś w rodzaju uwięzienia w tak zwanym kole karmy. Czym jest taki dług? Może to być po prostu dług finansowy, czyli pożyczyło się pieniądze i nie oddało. Nie zapłaciło za pracę, zrobiło się komuś krzywdę, wywołało w kimś traumę, zrujnowało cudzą pracę i tego rodzaju sytuacje.
Niektóre krzywdy są na pierwszy rzut oka niewidoczne, ale na przykład przekierowują istotę pokrzywdzoną na inny tor. Może być dla niej to korzystne, a może jej zrujnować i to życie, i szansę na ewolucję. Moim zdaniem przecenia się dobre działanie doświadczeń negatywnych i traum, a tym samym gloryfikuje tych, którzy zadali ten ból. Przekonanie o tym jest jednym z elementów fałszywych nauk duchowych. Temu należy poświęcić więcej uwagi, zamierzam to zrobić, ale w innym programie. Wielu ludzi to dziwi, że na przykład za wiedzę należy płacić. A niby dlaczego? Dlaczego nie? Jest mniej warto od na przykład byle ciucha? Wręcz przeciwnie. Wiedza jest w przestrzeni dobrem najcenniejszym i najdroższym. Dlaczego? Bo jest warunkiem zdobycia nieśmiertelności. Przestrzeń co prawda nie liczy pieniędzy, ale liczy wysiłek włożony w ich zdobycie. A żeby je zdobyć, to trzeba włożyć pracę, umiejętności, czas, siły życiowe, inicjatywę, zaangażowanie i tak dalej. Pieniądze są tu tylko symbolicznym odzwierciedleniem tego, co robimy. Pomijam tutaj błędy systemu w wynagradzaniu za pracę. Te błędy zresztą też wejdą w dług nulifikacyjny. Wiedza zawsze była reglamentowana, nie tylko w naszej niesprawiedliwej cywilizacji. Wiedza prowadząca do świadomości i przez to wieczności jest reglamentowana nie ze względu na jakiś widzimisię, tylko dlatego, że poziom wiedzy jest ściśle uzależniony od poziomu istoty. Jeśli wiedza jest powyżej możliwości zrozumienia, to jest i tak niedostępna. Ale o tym znowu będzie kiedy indziej. Także zaawansowanej wiedzy nie należy szeroko publikować. Znane jest powiedzenie, którego słuszność nie jest podważana, że nie rzuca się pereł między wieprze. Rzucanie wiedzy między nic nierozumiejących jest właśnie taką praktyką. Dług nulifikacyjny jest niewygodny dla dłużnika, a tu ciekawostka, niebezpieczny dla wierzyciela. Co bowiem robi dłużnik, jeśli dług ma za duży i nie może go spłacić, ten dług jest nie do spłacenia lub on nie ma ochoty go spłacać? Usiłuje zlikwidować wierzyciela. To widać na każdym kroku. Nie mówię o ludziach z dużą świadomością, moralnością i klasą. Tacy będą starali się cały czas zachować równowagę pomiędzy byciem dłużnikiem i wierzycielem. Czują ten konieczny balans, nawet podświadomie.
Ale ludzie, powiem oględnie, bez imponującego poziomu, będą brutalnie nachalni. Tak sobie naciągną fakty poprzez jakąś ekwilibrystykę mentalną, że z pozycji dłużnika ustawią się na pozycję wierzyciela. I wtedy mają powód do tępienia swojego wierzyciela. Mnie często zadziwia poziom absurdu tej ekwilibrystyki mentalnej. Czy ta kombinacja ustrzeże ich przed spłacaniem długu? Nie, bo przestrzeń swoje wie. Przestrzeni nie oszukasz. W sposób całkowicie ich zaskakujący napięcie wyrówna. Może to być wspomniany przymus z kolei bycia czyimś niewolnikiem. Może to być ciężka choroba i różne przykre doświadczenia i nieszczęścia. W takich przypadkach ludzie pytają, dlaczego to mnie spotkało i z jakiej racji. Być może z racji tego, że kiedyś zachowałeś się niegodnie, na przykład okradając kogoś z jego dorobku. Często ludzie mnie się pytają, co robić, ażeby bezpiecznie rozwijać się duchowo. Moja podstawowa rada to zrób sobie rachunek sumienia. Połóż na wagę swoje zasługi i winy. Zobacz obiektywnie, co i ile dajesz do przestrzeni, a ile z niej bierzesz. Jaką wartość wkładasz. Czy są to twoje odpady, czy perełki? Czy jesteś przyczyną cudzych zgryzot, czy radości? Czy twoje działania są konstruktywne, czy niszczące? Jakimi motywacjami są podszyte? To jest podstawa do dalszych działań. Sprawiedliwość jest podstawową i bazową wartością. Jeśli jej nie ma, to nic innego się nie liczy. Ludzie nie chcą wiedzieć o tych zależnościach, bo są one niewygodne i burzą ich wewnętrzną beztroskę, a to jest bardzo przykre. Jest także trudno uniknąć sytuacji korzystania z cudzych osiągnięć, chociażby korzystając ze zdobyczy cywilizacji. Jednak wszystko będzie w porządku, jeśli ci, co budują tę cywilizację, muszą być opłacani i będą opłacani przez tych, którzy z tego korzystają. Z tego powodu naukowcy, ludzie kultury, organizatorzy wszelkich struktur, oczywiście tych pozytywnych, a nie tych zabójczych, powinni być wynagradzani dużo wyżej niż konsumenci ich pracy. Co jest tym wynagrodzeniem? W naszej obecnej rzeczywistości to są przede wszystkim pieniądze. Powinni więc zarabiać dużo więcej niż zwykły konsument wykonujący tak zwaną pracę prostą.
A jak jest? Bardzo często odwrotnie. Twórcy dóbr żyją na poziomie ubóstwa, a konsumenci ich pracy lub nawet złodzieje, którzy przerabiają ich dorobek na pieniądze, opływają w dostatki. W dodatku dzieje się to za aprobatą społeczną i w majestacie prawa. Mam tu na myśli tych, co są właścicielami zagrabionych pieniędzy. Jak zagrabionych, to odsyłam do programów, na przykład moich z Krzysztofem Lewandowskim. Link poniżej. Ta sytuacja, która jest w tej chwili, jest sytuacją patologiczną i nie ma perspektyw. Dlatego teraz ten matriks w ten sposób urządzony zostanie zmieciony z powierzchni ziemi, a ludzie tworzą. Dziękuję i do usłyszenia, do widzenia.